Bez przedłużenia przechodzimy do odcineczka. Zostawcie łapkę w górę, jeżeli film wam się spodoba, subskrybujcie kanał. E, dobra, więc może sobie polecimy na... Nie wiem, gdzie możemy polecieć. Polecimy sobie na sło... słodkie skrzyżowanie. Słone, sorry. Teraz tutaj jest wojna. No, to jest, tak to się nazywa, Karkołomniaste Kino, czy jakoś tak. No i jest nowa broń w ogóle, L K... Nie wiem, jak to się nazywa, tylko wiem, że to kiedyś było spamiące bardzo. L K siedem, czy, czy nie wiem, M K siedem, nie, M K siedem to jest co innego, to jakoś inaczej się nazywało, to jest mega spamiące. Widziałem to. Tak, jeszcze mi, to jest chyba nowe, co doszło do gry. Zaraz sobie tam pójdę, ale zielony loot challenge. Może być ciężko, no gdzie tutaj jest zielone coś. Ale leczenie się nie liczy, od razu mówię. Jest, dziękuję. Od razu ta nowa broń spamiąca bardzo. Ale ją chyba obniżyli trochę, trochę wolniej strzela, tak. Bo teraz tak strzela, kiedyś tak strzelała, no a teraz tak nie, nie, nie za szybko. Ojć. No kto tutaj leci? Ups. Gdzie kolano niszczy? U góry chyba. Co ty robisz? Dobra, leżą. Co my tutaj mamy? Dobra. Idziemy dalej. Zielony, zielony lot challenge to zielony lot challenge. Tutaj mamy łybkę. Na rybki. Aha. Jakaś pompa zielona by się przydała. Ciekawe, co w tej skrzyneczce będzie. Uwaga. Dobra, pistolet. Może być. Przyda się na pewno. To, to szybciej spami chyba, bo to teraz znerfili trochę, że wolniej strzela. Pójdę sobie na, na nową miejscówkę. Nie wiem, czy to jest nowa miejscówka. W sensie nowa... Coś Epic Games dobudował tutaj nowego. Bo tak przynajmniej... Albo Epic Games coś tutaj nowego dobudował, albo po prostu tego jeszcze nie widziałem. Ale w to wątpię, więc to jest chyba nowe. Dobra, potki. Słyszałem, jakby ktoś przed chwilą strzelał, ale to było... O, jest tam ktoś, no. O ciebie chodziło.
Dobra, on ma zero. A ten pistolet się tak aim jego podnosi, w sensie zobaczcie. To tak się trochę, wiecie, o co chodzi. Nie no, mój aim to perfekt jest po prostu. Co tutaj mamy ciekawego? Dobra. Zobaczcie, kiedy strzelam, to ten celownik się tak podnosi do góry, a z tym na przykład tak nie jest. Kiedyś chyba tak z M K siedem było. Dobra, kolejna skrzyneczka. Nie, tego raczej nie było, tej miejscówki. Tylko Epic Games dodało tą miejscówkę. E, dobra, skaczemy. Tutaj mamy jakieś mas-, masy. Dobra, to sobie wezmę za siorbę rybę. W ogóle dawno nie gra, nie, nie nagrywałem. Nie miałem trochę czasu. Ktoś się tam strzela, więc pójdziemy tam. Dobra, chodźcie, gdzie, gdzie wy jesteście? Tam się strzelają. O, jest tutaj ktoś. A witam. Co to wymienię? Siemano! Dobra. Udało się jakoś. Po prostu magic. I ciągle zielony lód. A w ogóle powiedziałem, że leczenie może być, e, w sensie wiecie, e, obojętnie jaki kolor, kolor, a wszystko jest zielone. Kill off z Marvela. Przecież gdyby kill off był zielony, ale no tak. Już chciałem powiedzieć, że nie, nie ma takich kill offów zielonych, ale na przykład są różne zielone, na przykład z ratowania świata. Dobra, tutaj. A w ogóle sobie kupiłem nowego skina Mesmera. Spoko się nim gra moim zdaniem. Ojć, kolejny. Pójdziemy sobie tu, pójdziemy sobie tu. Pójdziemy sobie tu. Gdzie ty jesteś? On będzie chyba schodzić. Jeszcze bus. Jeszcze tylko jego brakowało. Wydaje mi się, że tutaj się trzeba coś skampić. Bo może być źle, jak się nie skampi. Niech on sobie pojedzie. No. Do widzenia.
Dobra. Oj, kolejny. Ech, kolejny. Ile tu typów w ogóle przychodzi? Pompa. On to raczej otworzy. No czemu by miał tego nie otwierać? No dawaj. To kolejny jest, czy to jest ciągle ten sam? A, kolejny. Idziemy sobie trochę do góry. Ja chyba mam H G. Dobra, ten ma zero. Leży. Ale chyba drugi jeszcze nie, nie. Jeszcze chyba drugi żyje. Ale nie jestem pewny, bo ciągle do czegoś strzelał. Nie chcę też, żeby ktoś mnie zasnajpił. Idzie, idzie. Dobra, leży. Kolejny. Już mamy sześć fragów w ogóle. A i od razu mówię, że niedługo pojawią się odcinki z Need for Speed Payback, ale na razie nagrywam na zapas. Tutaj mamy jeszcze takie rzeczy. Nic fajnego zielonego chyba nie jest. Chyba już tym będę grać do końca gry. Chociaż nie, w sumie mógłbym wziąć zamiast tego, tego auga. Oj. Ty mnie nie widziałeś. On mnie nie widział, prawda? Nie widział mnie. On chyba widzi ten lód. Trzeba uciekać. W razie gdyby widział ten lód. Bo zostało dwudziestu dwóch graczy. Ten chyba... Chłopco chyba wjechał na Daily Burg. Ugh. Dobra, chłop ma zero. Trzeba podjechać. Już myślałem, że tyrolki się złapał. Chodź tu.
Chodź tu. No gdzie ty? On ciągle gdzieś ucieka. No to możemy sobie pójdziemy na H G. Jeszcze czołg. Jeszcze tego brakowało. To sobie zniszczymy. Czołgu. Gdzie ty jesteś, czołgu? To jest chyba typ. Dobra, oberwał trochę. Nie on, ale czołg. Dobra. No, jeszcze w niego nie trafiłem. Aug by się bardziej przydał teraz. Kurde, szarego nie mogę używać. Jeszcze to się nie zniszczyło. Bym użył teraz tego R P G, ale... Zielony lub challenge. Ten czołg dużo zadaje, bo w jednym odcinku tak tyle mi zadał chyba w poprzednim. Zadał mi tyle obrażeń, że wolę z nim nie zadzierać. Jeżeli mam mnie atakować. Ale... Chłopca wybuch. <gasps> Ojć. Jeszcze żyję. Ja nie chciałem tutaj spaść. To nie ja dziś strzelałem do czołgu. To nie ja byłem. Dobra. O. Zwierz Omnis układy w Daily Burg. Ale bym użył tego najda i tego. Wyrzutnie rakiet. Ale challenge to challenge. No i ktoś jeszcze strzela tutaj. Kolejnych wyeliminować z tej broni. Nie, a ten aim to jest perfekt. Naprawdę. Naprawdę, chłop mnie zesnajpił. Okej. No i to by było na tyle. Jeżeli film wam się spodobał, zostawcie łapkę w górę, subskrybujcie kanał. Yy, widzimy się w następnym odcinku. Cześć!